Tutaj Karolinka i dzisiaj będziemy nagrywać filmik o rutynie w Robloxie. I tak, pada właśnie deszcz, a ja nie mam żadnego domku, więc muszę sobie znaleźć jakiś domek. Jakiś taki bliski domek koło miasta, żeby był gdzieś, więc ja bym wzięła sobie o tutaj. Dobrze, szybko, bo pada deszcz, a ja nie chcę zmoknąć. Mogę sobie tutaj domek wybrać. Jaki domek by coś sobie wybrać? Taki, żeby na pewno był ładny i żeby mi się podobał. I ja chcę jakiś taki dwupiętrowy. Czekajcie. O, wiem już jaki. Taki, który mi się najbardziej o tutaj podoba. W tej grze to chyba sobie wezmę o ten. Dobrze. Okej. Czekajcie. O, tu się robi mój domek. Wow! Będzie super. Moja prawdziwa twarz jest taka. Wchodzimy do środka, bo pada deszcz. Okej. A teraz tu na górze zamkniemy domek, żeby nikt się nie włamał. I teraz właśnie co tutaj mamy? Mamy tu kuchnię, salon. Włączę sobie telewizję, bo trochę tutaj nudno. Szczerze mówiąc, więc poglądamy sobie może telewizję. Można tu telewizję włączyć. O, jest, leci. Ale ładny kotek, jaki słodziak. O, jakieś wiadomości chyba. Ja nie wiem, chyba ja sobie jakąś pracę znajdę, bo cóż, trochę tutaj przyznam, że nudno jest. Sprawdzę to tam, jak tam na górze jest, bo nie widziałam jeszcze góry. Wybiorę sobie może jakiś pokój. A dobra, tutaj no nawet ładnie, ładnie. Tutaj nic takiego ciekawego. Dobra. Oprócz tego schodzę na dół. Chyba musimy poczekać, aż przestanie padać. A zresztą mój ojciec domek. Można tu otworzyć te drzwi w ogóle? Chyba nie można. A no tak, zapomniałam powiedzieć tą na krótkę.
Dobrze. Ha, mam tutaj w ogóle jakiś garaż? Chyba mam. Ej, prawie ktoś mi przyjechał tu autem. Proszę uważać. Musimy zaraz chyba do marketu zajść, bo... O, mieszka... O, tu jest szpital. A, to bardzo dobrze, tu mam bardzo blisko siebie szpital. Nie chce mi się tu na pieszo iść, więc sobie pójdziemy autem. A tu jest w ogóle wyjście do tego garażu? A to nie jest mój garaż nawet. O Boże, dobra, to ja sobie tutaj domek, jakiś ten, nie domek, tylko jakiś ten autko sobie wezmę. Co ja auta nie mogę, no to skuter. Co ja skutera też nie mogę? No dobra, jak nie mogę skutera ani tego, no to sobie wezmę rower. O, różowy, fajny, kupię. Siup, ja nawet nie wiem, ja nie wiem, jak się... A, jedę! Mogę w każdej chwili wypadek zrobić. Tutaj mamy szpital, tutaj mamy, nie wiem, straż tego. Tutaj mamy jakiś ten sklepik. Czekajcie, widzowie, bo ja tutaj muszę sprawdzić. Ja tutaj gdzieś mam jakiś supermarket. Bardzo bym chciała jakieś dziecko mieć, ale nie widzę tutaj, żeby tutaj były jakieś dzieci. Tutaj, o chyba nie, tu jest policja. Tu są jakieś sklepy, pamiętam, że gdzieś tu był supermarket. O, zielone światło jest. O, tutaj sobie zaparkuję rowerem i idę do sklepu. Mamy tutaj właśnie sklepik i nie wiem. Ja nie wiem, jak tu wszystko ten... Więc ja sobie bym najlepiej tym tego wzięła te rzeczy. A tu nawet nie ma tego pana. O, jakieś jabłuszko tutaj jest. Jabłko sobie wezmę. A czekajcie, ja mogę sobie być tu koszyczki są, nie? Czy nie? Koszyk. Chcę koszyk. Pani, koszyk. No, koszyk. Mam tutaj, ale cool. Tu są nawet chipsy. Ja biorę chipsy normalnie. O, mam w swojej tej chipsy. Muszę wziąć chyba jakieś tam butelkę, czy jak to tam zwią. Czekajcie. Co tutaj mamy? Kola! O, koniecznie kolę muszę wziąć. A co ja jestem? Jakiś ten ja jestem. Jest, kolę mamy. Dobrze. Jabłuszko czerwone.
Nie, zielony, żartuję, zielony. Zielone według mnie są najlepsze, bo mi bardzo dobrze spokoju. Wziąłem obydwa tam. To mnie nie obchodzi. O, pizzę muszę wziąć. Dobrze, w tym czasie jak wszystkie zakupy wzięłam, zapłacę, ale nikomu i tak nie mam co do płacenia, więc wychodzę z tego sklepu. Gdzie mój rower? Ktoś mi ukradł rower. Przecież ja go tu zostawiłam, widzowie, sami to widzieliście. Piszcie teraz pod komentarzami i się dowiedzcie, kto mi ukradł ten rower. Dobrze, więc tak, teraz idziemy do mojego domku. Chyba tutaj miałam jeszcze jeden rower. Tak, mam ze sobą jeden.